Aemond Targaryen to bohater, obok którego trudno przejść obojętnie. Możemy go kochać, możemy nienawidzieć, ale jednomyślnie przyznamy, że jest to jeden z najmocniejszych punktów, najbardziej błyszczących punktów drugiego sezonu Rodu Smoka i mimo że na cały sezon możemy sobie trochę ponarzekać, to tutaj zarówno pod kątem aktorskim talent Ewana Mitchella po prostu błyszczy na ekranie, jak i pod względem samego napisania, konstrukcji postaci, no i tej drastycznej przemiany, jaką Aemond Targaryen przechodzi właśnie w drugim sezonie z takiego, powiedzmy, wrażliwego chłopca zranionego, zniszczonego przez życie w pierwszym sezonie, po osobę, która nie zawaha się użyć najbardziej zdradzieckich metod, w tym usmażenia własnego brata, tylko po to, żeby rościć sobie własne pretensje do tronu. I tak, ten materiał będzie zawierał spoilery dla tych, którzy jeszcze nie widzieli drugiego sezonu, więc od razu ostrzegam. Moi drodzy, zobaczmy, co stało się z Aemondem Targaryenem i czemu jego charakter tak drastycznie zmienił się w trakcie drugiego sezonu. Ale zanim zajrzymy do głowy Aemonda Targaryena, pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę pod tym filmem, no i również zasubskrybować ten kanał, jeśli treści tego typu Cię interesują. A my lecimy z tematem. Żeby lepiej zrozumieć postać Aemonda Targaryena oraz przemiany, jaką przychodzi w tym, jak i w sumie w pierwszym sezonie, musimy się cofnąć do czasów jego dzieciństwa. Jak pamiętamy, było to dzieciństwo bardzo bolesne. Aemond Targaryen był bardzo często upokarzany i był takim dzieckiem zepchniętym na drugi tor. Jako młodszy brat, takie środkowe dziecko, wiedział, że raczej jego szanse na objęcie żelaznego tronu są nikłe, więc nie był traktowany poważnie, zarówno przez swojego brata, jak i przez innych członków dworu, przez własną matkę, czy też bękarty Rhaenyry. I możemy tutaj właśnie obserwować w tej postaci swego rodzaju bunt związany z tym, w jakiej pozycji się znalazł i bunt wobec tego systemu e, dziedziczenia władzy, który panuje powszechnie. I myślę, że tutaj dobrą analogią do tej postaci i do tego buntu, który widzimy w tym dziecku, w Aemondzie, jest sytuacja, w jakiej znalazł się również Daemon Targaryen, który również był młodszym bratem i również przez całe życie borykał się ze swoimi pretensjami do tronu, które nigdy nie miały się ziścić. Zresztą podobieństw między tymi dwoma bohaterami będzie dużo więcej, ale zostawmy sobie je na później. Jednocześnie możemy obserwować, że był bardzo inteligentnym dzieckiem i zdawał sobie sprawę z wielu rzeczy, których jego rówieśnicy nie rozumieli. Z łatwością na przykład rozumiał ideę poślubienia Heleny i mimo że była jego siostrą, to rozumiał wagę, jaka się z tym wiąże, wiedział, że jest to istotne dla przetrwania dynastii, dla jednolitości tej dynastii, no i też rozumiał tradycję rodu Targaryenów, podczas gdy Aegon cały czas traktował swój potencjalny ślub z Heleną jako coś dziwnego, mimo że wiekiem był starszy od Aemonda. Różnic między braćmi było zresztą dużo więcej. Aegon jako pierworodny nie musiał się o nic martwić, przez co jak widzieliśmy w pierwszym sezonie nie dbał o zbyt wiele.
Dawał upust swoim żądzom, swojemu zamiłowaniu do dużych ilości alkoholu, imprez oraz kobiet. Nie interesował się sprawami dworu, nie interesował się polityką, nie uczył się walczyć, nie uczył się poznawania taktyk bitewnych. Nie uczył się nawet języka starowalyriańskiego, który był takim, powiedzmy, must have dla każdego członka rodziny Targaryen, którym chyba każdy szanujący się członek tej rodziny władał. Aemond z kolei od samego początku zdawał sobie sprawę ze swojego kiepskiego położenia. Był tak zwanym środkowym dzieckiem. Wiedział, że to Aegon w razie czego zostanie królem, a jego młodsza siostra Helaena zostanie królową, wychodząc za Aegona. On natomiast pozostawał w cieniu i nie miał żadnych sojuszników po swojej stronie. Szybko przez to zrozumiał, że jest niepotrzebnym ogniwem, co nadało jego życiu poczucia pustki i przygnębienia. Nie miał również sojuszników, zarówno we własnym bracie, który często z niego kpił, jak i w pozostałych członkach dworu, w rodzinie Rhaenyry, nawet we własnej matce. Zawsze był widziany jako taki gorszy, jako odludek i stał się swego rodzaju outsiderem, co mogliśmy obserwować bardzo dobrze w pierwszym sezonie i czego finałem jest właśnie scena, w której traci oko. Miał także problem z okiełznaniem smoka, przez co dodatkowo wychodził jeszcze bardziej na gorszego od innych. No i w ogóle scena z utratą oka. Wszyscy ją tak poniekąd ignorujemy, ale wyobraźcie sobie, jak wielką traumą dla dziecka musi być utrata oka. Jeszcze w momencie, kiedy jesteś tego rodzaju outsiderem, jesteś kimś na boku, kimś, kto nie ma wsparcia, zarówno w rodzinie, jak i w całym otoczeniu. To musiało być coś potwornego i widzimy, że ciężar tego dzieciństwa cały czas ciąży na Aemondzie. Nawet w drugim sezonie, kiedy Aemond jest już dorosły, podczas rozmowy z kurtyzaną Aemond wyznaje, że ciągle jest inny, ciągle czuje się tym innym, tym gorszym, tym pogardzanym i odkrywa swoje prawdziwe oblicze, powierza jej swoje emocje, swoje przemyślenia. To właśnie dlatego Aemond nauczył się tak świetnie walczyć. Aemond rozumiał swoją pozycję i wiedział, że na każdym kroku musi udowadniać swoją wartość, jeśli chce cokolwiek znaczyć. W przeciwieństwie do Aegona, któremu wszystko wpadło w ręce jako pierworodnemu przez proste prawo dziedziczenia. Dlatego Aemond nauczył się świetnie walczyć. Dlatego zaryzykował bardzo wiele, żeby posiąść najpotężniejszego smoka w Westeros, czyli Vhagara. Uczył się starowalyriańskiego języka, uczył się walki na smoku, uczył się taktyk wojennych, czyli jednym słowem uczył się wszystkiego tego, co powinien wiedzieć dobry król. Problem jednak z Aemondem był taki, że mimo iż opanował te wszystkie umiejętności, to nadal pozostawał w cieniu, nadal nie miał okazji, żeby wykazać się odpowiednio swoimi umiejętnościami. Jego brat zasiadł na tronie, a Aemond ciągle był spychany na bok, ciągle był gdzieś tam w zapleczu. Był owszem istotną figurą, jeśli chodzi o siły zbrojne, że tak się wyrażę, korony, ale nadal pozostawał w cieniu swojego brata i całej rodziny. I nie mógł znaleźć ujścia dla swoich talentów. Takim punktem zwrotnym w psychice, który zmienił totalnie Aemonda i nakierował go na tę obecną ścieżkę zniszczenia, moim zdaniem była scena w burdelu właśnie. W burdelu, w którym Aemond zostaje przełapany przez swojego brata na, na tym, jak leży z kurtyzaną nagi i się jej zwierza. I co zrobił Aegon? Aegon po raz kolejny Pijany, jak to zawsze Aegon, upokarza swojego brata. Po raz kolejny przypomina mu o jego bolesnym dzieciństwie, o tym, że on jest tym gorszym bratem, który zawsze miał ze wszystkim problemy, nawet z rozdziewiczeniem. I ta scena jest niezwykle kluczowa. Moim zdaniem nawet zabicie Lucerysa pod koniec pierwszego sezonu nie było jeszcze tym elementem zwrotnym w przemianie Aemonda, ponieważ w momencie, kiedy on uśmiercił potomka Rhaenyry, on nawet sprawiał wrażenie, że tego żałuje, że ta zabawa czy igraszka, w którą się wdał, posunęła się za daleko. On nie chciał go raczej mordować, nie chciał w ten sposób wyrównać tego rachunku. Natomiast tutaj już widzimy, że ten bohater podejmuje pewne decyzje, w jego głowie następuje zmiana. Kiedy jego brat upokarza go po raz kolejny przy wszystkich zgromadzonych ludziach, już jako dorosłego, przypominając mu o jego dzieciństwie. Mimo tych wszystkich zdobytych talentów i potęgi, jaką Aemond obecnie dysponuje, zostaje znów sprowadzony do roli tego nieudolnego dziecka i to go boli. Zwróćcie też uwagę na nagość w tej scenie. Wydaje mi się, że nagość tutaj jest kluczowa, jest takim symbolem tego, że Aemond jest w tej scenie podatny na zranienie, jest w takiej ekspozycji totalnej, ponieważ zwierza się, ponieważ jest w momencie, powiedzmy, czegoś w rodzaju załamania nerwowego. Opowiada o swoich problemach i w tym momencie nagle zostaje skonfrontowany ze swoim bolesnym dzieciństwem i z bratem, który znów realnie w tej chwili przypomina mu o tym, z czego, powiedzmy, Aemond się właśnie zwierza. I oczywiście Aemond nie daje po sobie znać, że ta scena czy ta sytuacja odcisnęła na nim jakieś piętno. Wychodzi, dumnie zadzierając głos, nie wstydzi się swojej nagości, ale w jego głowie już ruszyła pewna machina. Kiedy Aemond ruszył na swojego brata podczas bitwy o Gawronie Gniazdo, myślę, że był bardzo zdeterminowany, żeby go uśmiercić. Myślę, że pomysł rozwiązania sprawy w ten sposób powstał od razu w jego głowie w momencie, kiedy zobaczył, że jego brat pijany dołącza do bitwy niespodziewanie na smoku. I choć wiemy, że Aemond miał bardzo łatwą okazję do tego, żeby uśmiercić Rhaenys od razu, w momencie, kiedy jeszcze Aegon był w powietrzu, to ten decyduje się zaryzykować porażkę, ponieważ Rhaenys mogła wtedy właśnie wykorzystać ten moment i uderzyć na niego. Mimo wszystko Aemond z taką też pewnością siebie trochę atakuje najpierw własnego brata i strąciwszy go z powietrza dopiero później zajmuje się Rhaenys. Pod koniec odcinka widzimy również, że Aemond zamierzał dokończyć dzieła, zamierzał dobić swojego brata, którego ciało znalazł wraz z ciałem smoka. I gdyby nie Ser Criston, który pojawił się w tej sytuacji i powstrzymał go przed tym, prawdopodobnie tak by się stało. Kolejną rzeczą, na którą możemy zwrócić uwagę w kolejnych odcinkach, jest fakt, że Aemond zdaje się nie odczuwać żadnych wyrzutów sumienia związanych z tą sprawą. Jest pewny siebie, jest zadowolony z tego, co zrobił i raźnym krokiem maszeruje po swoje.
Zrobił tak naprawdę dwie rzeczy, bo w pierwszej kolejności wyrównał rachunki za swoje bolesne dzieciństwo. Boleśnie okaleczając swojego brata i uniemożliwiając mu sprawowanie władzy, wyrównuje rachunki za wszystkie krzywdy, jakie doznał, w tym za tę ostatnią sprzed kilku dni. Tak nawiasem mówiąc, możemy zwrócić też uwagę, że swoistym wyrównaniem strat było strącenie z powietrza Lucerysa pod koniec pierwszego sezonu, bo jak pamiętamy, to Lucerys właśnie w dzieciństwie odebrał oko Aemondowi podczas tych dziecięcych przepychanek, które skończyły się, jak wiemy, tragicznie dla Aemonda. Ale poza wyrównaniem rachunku, poza tym prostą zemstą, widzimy, że Aemond jednocześnie otworzył sobie drzwi do swoich najskrytszych pragnień. W końcu korona stoi przed nim otworem. No, prawie otworem, ponieważ jego brat zdaje się żyć. Ale to Aemond dostaje tytuł regenta. To Aemond obecnie sprawuje władzę w Westeros, czyli praktycznie można powiedzieć, że osiąga poniekąd swój cel. Realizuje swoje najskrytsze marzenia, jednocześnie wyrównując rachunki. Więc rozumiemy podwójnie tę postać, ponieważ po pierwsze mści się ona na swoim bracie na poziomie emocjonalnym za wszystkie krzywdy, jakie mu wyrządził, ale po drugie też na takim poziomie taktycznym wykonuje po prostu właściwy ruch. Jedyny właściwy ruch, który pozwoli mu na przejęcie w przyszłości władzy. Zwróćcie też uwagę na to, że Aemond jest bardzo mocno zapatrzony w Daemona. Obaj są wojownikami. Obaj mają bardzo podobny charakter, walczą do samego końca, są zawzięci, zdeterminowani, idą pod prąd, mają taką buntowniczą postawę, która każe im walczyć o swoje. I jednocześnie obaj bohaterowie znajdują się, tak jak wspomniałem, w podobnej sytuacji, czyli obaj są tym drugim synem, który musi czekać na swoją kolej do tronu lub też prawdopodobnie nigdy się jej nie doczeka. Myślę, że Daemon był swego rodzaju wzorcem dla Aemonda, a później, w momencie kiedy już strony się jasno podzieliły na początku drugiego sezonu, był takim jego największym przeciwnikiem, jego nemesis, i myślę, że zarówno Daemon może się obawiać Aemonda, jak i Aemond Daemona. Tym, co mogło zmienić w międzyczasie Aemonda i jego charakter, może być też fakt posiadania smoka. Jak wiemy, Aemond w dzieciństwie posiadł Vhagara, najpotężniejszego smoka, największego, chyba najstarszego, który obecnie żyje w Westeros, o jakim wiemy. I to dało mu niesamowitą potęgę. Posiadanie smoka, a już w ogóle najpotężniejszego smoka w Westeros, daje poczucie potęgi i władzy, która się z tym wiąże. I ta potęga plus wojownicze umiejętności, jakie Aemond na przestrzeni lat posiadł, plus znajomość rzemiosła wojennego oraz bycie świetnym smoczym jeźdźcem sprawia, że Aemond jako taki smoczy jeździec może nie mieć sobie równych. I ta świadomość na pewno też w jakiś sposób go zmieniła. Świadomość, że mimo, że posiada najpotężniejszego smoka i jest jedną z najpotężniejszych postaci obecnie na całej planszy, a mimo wszystko siedzi w cieniu swojego brata, mogła doprowadzić do podjęcia takich, a nie innych decyzji. Jednocześnie w ósmym odcinku widzimy kolejną przemianę Aemonda. Tutaj Aemond już nie jest tym spokojnym, wyważonym człowiekiem, który planuje i wprowadza odpowiednie posunięcia w życie.
Tutaj widzimy Aemonda zagubionego. Po raz pierwszy jest zdezorientowany, nie wie do końca, co ze sobą zrobić. Chociażby widzimy to w scenie, w której próbuje siłą zmusić Helenę do tego, żeby dołączyła do niego jako smoczy jeździec, ku protestom zarówno Heleny, jak i Alicent. Widzimy, że Aemond w tej scenie totalnie nie jest sobą i to, jak zachowuje się w tej scenie, zupełnie nie pasuje do tej postaci. Co więcej, ścieżka, którą Aemond teraz będzie podążał, może być coraz ciekawsza. Widzimy, że jego wrogowie urośli w siłę i są tak potężni, jak nigdy do tej pory nie byli. Jednocześnie widzimy, że Aemond znów zostaje opuszczony, jego brat go zostawia, zdaje sobie sprawę, kim Aemond tak naprawdę jest. Zostawi go również prawdopodobnie Alicent i Helena, które chcą jakby zawinąć się z tej całej sytuacji i opuścić Królewską Przystań, być może opuścić Westeros. Aemond po raz kolejny zostaje sam. Po raz kolejny jest tym outsiderem, dodatkowo jest zwiedziony gniewem, taką chęcią zniszczenia, co widzieliśmy też w ostatnim odcinku, gdzie dał upust swoim emocjom, niszcząc miasteczko, więc ścieżka Aemonda, którą będzie nam dane obserwować w trzecim sezonie, może być bardzo interesująca. Podsumowując, bolesne dzieciństwo Aemonda, bycie środkowym dzieckiem, bycie tym zapomnianym, niepotrzebnym, jednocześnie podżegnane obelgami i ciągłym wyśmiewaniem, sprawiło, że bohater na przestrzeni lat bardzo długo gromadził w sobie gniew. Gniew, który kipiał i w końcu znalazł ujście. W końcu uderzył tak wysoko, że Aemond nie był w stanie już go podtrzymywać, a w momencie, kiedy nadarzyła się stosowna ku temu okazja, bohater zdecydował wykorzystać ją i uderzyć na własnego brata, po to, żeby zrekompensować sobie te wszystkie krzywdy oraz otworzyć drogę do tego, żeby spełnić odwieczne marzenie o zostaniu władcą Westeros. Jednocześnie widzimy, że Aemond trochę stracił grunt pod nogami, zachowuje się impulsywnie. Nie jest to już ten wyważony bohater z końca pierwszego sezonu lub początku drugiego sezonu. Działa impulsywnie, szybko, dynamicznie, często bierze co chce, no i często też, w przeciwieństwie do swojego wcześniejszego zachowania, działa lekkomyślnie. Więc owoce, jakie zbierze, mogą być różne i ja z ciekawością będę się im przyglądał w trakcie trzeciego sezonu Rodu Smoka. Moi drodzy, dajcie znać, co myślicie o postaci Aemonda, czy lubicie tego bohatera, czy wręcz przeciwnie. Jestem bardzo ciekaw, piszcie śmiało w komentarzach. Pamiętajcie też o zostawieniu łapki. Ja po raz kolejny serdecznie dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.